W klockowym świecie na Dzikim Zachodzie żyje Deal Ray Gun Shot, którego celem było odnalezienie złota w miasteczku Orange Table. Udał się na przygodę. Niestety, ale nie on jedyny chciał zdobyć złoto. Na jego drodze stanął Bill, wysłannik szeryfa Daśko, który rządzi miasteczkiem Orange Table. Jakie przygody spotkają naszego bohatera i jego przyjaciół? Przekonaj się sam.
Proszę litości! Oddam co do grosza, proszę, proszę! Pewnie myślisz sobie, co się dzieje z Deal Rayem, strażnikiem Dzikiego Zachodu, wybawcą wielkich dziewic? Otóż nic strasznego, po prostu bawi się w chowanego. Z łobuzami. Żeby znaleźć to złoto i udaremnić plany Billa, będę musiał powystrzelać kilku bandziorów. Pipa! I zaliczyć ruchalną kobietę. To najważniejsze. Znaleźć sojusznika.
Cześć, jestem magmowy ananas.
Potrzebuję konia, ziom.
Umiem udawać konia.
Dawaj. Pięknie, biorę cię. Lepiej weź długie skarpetki, chłopcze, bo będzie dużo chodzenia. Idziemy na przygodę.
Ale po co?
Będziemy szukać złota, żeby udaremnić plany Billa. A jeśli tego nie zrobimy, może być źle dla nas i całego świata. Dobrze usłyszałeś, chłopcze, nie boję się niczego.
Okej, więc co powiesz na węża z tyłu?
Czy jakiego węża? O! O kurde. Nie boję się go, to jest przecież zwykły wąż. Co może mi zdać? Aaaa! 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 Słuchaj, kobieto, idę na przygodę. Nie zdradzaj mnie podczas mojej nieobecności. Ale my nawet sobą nie jesteśmy. Nawet razem nie mieszkamy. I to dopiero masz 16 lat. Nie możesz mi niczego zakazywać ani mnie pouczać. Dobra, zamknij ryja, kobieto. Zostaw otwarte drzwi, zaraz wracam. Słuchaj, chłopcze, musimy być tutaj ostrożni. Tu jest wielki wodospad. Jeśli tam wpadniemy, może cokolwiek strasznego się stanie. Puść nas, to płaczące dziecko. Zaraz pokażę ci, jak się opiekuje dziećmi. Może kto wie, czegoś się może nauczysz. Już lecę, dziecko! Chłopcz! Aaaa! Bandziory, nigdzie nie jedziecie. Musimy znaleźć to złoto dla Billa. Też chcę złoto, dawaj złoto.
Nie.
Piu, piu.
Koniec tego! Już po tobie ty jest... <coughs> O Boże.
Dziki Zachód jest bezpieczny. Żeby tu przeżyć, trzeba mieć kapelusz.
I giwerę!
Kto to powiedział?
Ja.
Co chcesz, brudasie?
Chcę twojego złota.
Nie mam złota. Przecież złoto nie istnieje. Wyginęło już dawno temu. Słyszałem, że masz ostatnią sztabkę. Nie mam jej. Pokaż kieszenie. Nie mam kieszeni! What the fuck, ziom?
Potrzebuję tego złota.
Po co?
Żeby kupić wielki list zioła. Wielkości klocka.
Żeby znaleźć to złoto i udaremnić plany Billa, będę musiał powystrzelać kilku bandziorów. Pipa! Bill zdobędzie zioło pierwszy. Nie zaspokoję swojego głodu narkotykowego. I nie będę strzelał tak samo jak kiedyś.
Jak to tak samo jak kiedyś? Jak kiedyś strzelałeś?
O tak!
Deal Ray Gunshot, Magmowy Ananas i Bill w końcu odnaleźli złoto. Doszło do walki pomiędzy Deal Rayem a Billem. Podczas bitwy Bill zestrzelił przyjaciela Raya. Magmowy Ananas zmarł. Deal Ray w odwrocie postrzelił Billa, aby ten nie ukradł złota. Deal Ray pochował swojego najlepszego przyjaciela i wrócił ze złotem do domu. Złoto poszedł oddać szeryfowi Adaśko, który, jak się okazuje, okłamał go, zabrał mu złoto i zdążył jako pierwszy użyć broni na swoim przeciwniku. W ten sposób najsławniejszy strażnik Dzikiego Zachodu został zabity. Szeryf Adaśko cieszy się ze swojego złota. Wszystkich mieszkańców miasteczka zamknął w celi. 3 miesiące później.
Miasteczko Orange Table niemalże wymarło. Ludzie zamknięci w więzieniu, a Adaśko sam jedyny znajduje się w największym budynku hotelu. Nagle przybywa tajemniczy jegomość, który dowiedział się, że mieszkańcy zostali zamknięci w celi, a ich największy strażnik Deal Ray Gunshot nie żyje. Wściekły Klaudio, bo to właśnie on przybył do miasteczka, musi powstrzymać szeryfa Adaśko i odzyskać zioła, które zdobył po wymianie złota. Szeryf Adaśko został pokonany. Wściekły Klaudio uwolnił mieszkańców z celi. Przez następny miesiąc mieszkańcy przywrócili ład i porządek w Orange Table. Klaudio pomógł ludziom w odbudowie i został ich nowym strażnikiem. Koniec.
Jestem Deal Ray Gunshot, a to moje rodeo.